Kurde, chciałbym się o tym dowiedzieć w wieku 18 lat. Złapałem to w wieku 21, 22 lat, ale nie ma to żadnego znaczenia, bo uważam, że i to tak jest mega, mega wcześnie. A te 3 lata wcześniej, no kurczę, byłoby to coś, bo po 4 latach byłbym w totalnie innym miejscu, o którym kiedyś w sumie marzyłem. Zwiedziłem miejsca, które kiedyś mi się nie śniły. Jamajka, Ibiza, Monako. A teraz za chwilę biorę się za kupno <laughs> wymarzonego samochodu. Za niedługo też będę zdradzał, co to konkretnie jest, a o którym myślałem, że nigdy w życiu mi się to nie uda. Myślałem, że po 50 może uda mi się kiedyś nazbierać. A to dzięki tylko jednej decyzji w sumie, którą kiedyś mogłem sobie w sumie pozazdrościć, bo zawsze wyobrażałem sobie, że będę do końca życia pracował. Gdzieś tam szukałem opcji, ale generalnie wszystko u mnie zaczęło się od jednego TikToka. Jednego filmu osoby, która miała to, czego ja chciałem mieć, czyli podróżowała, nawet nie skończyła szkoły, co dziwne, bo można mieć generalnie milion możliwości na zmianę życia, ale generalnie jeśli ich nie dostrzeżecie, jeśli jesteście osobami, które wiecie, klapkami na oczy, no to i tak się w waszym życiu dużo nie zmieni, a ta okazja jest jak za złoto, bo to jest coś, co pomaga wielu osobom, a o czym wielu osób też nie wie, bo generalnie mógłbym też gadać godzinami o biznesie, o starcie, ale szkoda czasu, bo jeśli są osoby tutaj na moim profilu, które chcą się dowiedzieć czegoś więcej, jak to działa, to możecie śmiało pisać tutaj do mnie wiadomości prywatnej, ewentualnie na drugiej platformie, więc jeśli coś, to możecie śmiało pisać. Uważam, że jest to coś, czego nie chcecie przegapić, bo u mnie to zmieniło wszystko, a u Was również może.